Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale po tej cholernie długiej przerwie, która nie wynikała z moich złych intencji. Po prostu jak się człowiek wybije z tego rytmu nagrywania, tego reżimu, który sobie narzucił, to bardzo ciężko jest do niego wrócić. O, proszę, ale niektóre rzeczy się nie zmieniają. Nadal słychać mój wspaniały komputer, który aktualizuje się, nagrywa, czy coś tam. Chuj wie co. Na swoje usprawiedliwienie chciałam powiedzieć, że to nie do końca jest tak, że nie nagrywałam. Otóż nagrałam absurdalnie długiego vloga, bodajże 17-minutowego. I w momencie, kiedy go zgrałam, obrobiłam, już miał pójść w świat i sprawić, że będę dla Was ważna, zabawna, potrzebna. Okazało się, że nie podłączyłam mikrofonu i że nic nie słychać. Co, kiedy się tak dokładnie wsłuchałam, nie było najgorszym, co mnie spotkało w tym vlogu, także powiedzmy, że to cóż, nie wszystko może się udawać. Dzisiaj nagrywam dla Was. Zrobiłam ogromne porządki na swoim aparacie nagrywającym. No co mam powiedzieć wprost, że nagrywam na telefonie? No tak, na telefonie, no nie ma opcji na razie na nic lepszego. Więc zrobiłam porządki po to, aby nie ograniczał mnie czas, nie stresowało mnie to, że zaraz skończy mi się minutnik, bo kiedy tak petlam tym ozorem tak strasznie szybko, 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 to potem za cholerę tego się nie da pociąć w taki sposób, żeby wyglądało to tak, że jestem trzeźwa. Moi drodzy, od razu przejdę do meritum, nie będę opowiadała o tym, o czym chcę opowiadać, co się w międzyczasie działo, bo to może średnio Was interesuje. I pomyślałam sobie, że nagram takiego pozytywnego vlogaska, jak teenager szalony. Bo zarzucacie mi, że jestem za mało energetyczna, za smutna, czy coś tam. A tymczasem proszę, bez narkotyków, uśmiech na twarzy, 22 na zegarku. A ja tańczyłabym, bo jest sobota wieczór, gdyby nie to, że nigdzie nie wychodzę. Muszę być cicho, żeby nie obudzić dziecka i nie mam siły, bo czuję się za stara na wychodzenie na miasto. No ale do meritum. Chciałam nagrać coś pozytywnego i podzielić się moim jakże spektakularnym odkryciem, które poczyniłam jako pracownik etatowy, który codziennie od 8 do 16 robi rzeczy na pewno ważne, bez których świat nie mógł się kręcić dookoła. Odkryłam przyjemność z bycia życzliwą dla zupełnie obcych mi osób. Nie zrozumcie mnie źle. Na co dzień staram się być życzliwa. Na sarkastyczne komentarze pozwalam sobie tylko, jeżeli konwencja rozmowy z moim rozmówcą jest tak przyjęta, że jedziemy po sobie, to wtedy nie ma hamulców i bawimy się dobrze obydwoje. Natomiast nie mam takiej potrzeby, żeby być trolem dla kogoś, kogo nie znam. Mówię o tym dlatego, że bardzo często jako osoba pisząca kontrowersyjnego bloga, na którym pojawia się wyraz kurwa mać, uchodzę za taką, która jest jakoś tak super krytycznie nastawiona do rzeczywistości, troluję non-stop, jestem taką jęcą. A to nieprawda, bo jestem raczej sympatyczna i życzliwa i nie mam jakby problemu z tym, żeby podejść do laski na ulicy i powiedzieć jej, że moim zdaniem wygląda super atrakcyjnie, że bardzo mi się podoba i że podrywałabym ją, gdybym była homoseksualna albo gdybym była facetem. Do facetów tak nie podchodzę, bo raczej nie chodzi tu o podryw, a raczej o taką wymianę pozytywnych myśli. Bo taki pozytywny komunikat, krótki, bo krótki, nawet od obcej osoby, tym bardziej od obcej osoby, może naprawdę zrobić dzień. Nie mówię, że zmienić życie, bo bez przesady, ale na pewno zrobić dzień. I jako że ten tydzień był dosyć ponury, zimny i mroczny, postanowiłam sama sobie go rozjaśnić. Nie pijąc alkoholu w pracy, bo tego mi nie wolno. Po mnie od razu widać, kiedy jestem pijana. Robię się poważna, chcę rozmawiać o życiu i milczę. To bardzo by zaniepokoiło moich współpracowników i zaraz zwęszyliby podstęp. A szkoda by było stracić pracę w tak pięknych czasach dla ludzi poszukujących, którzy mają małe dzieci, prawda? No a więc postanowiłam okazywać swoją życzliwość także osobom, którym nie znam, czyli takimi, z którymi koresponduję na przykład w pracy podczas służbowej wymiany maili. I zaczęłam doceniać ludzkie zaangażowanie, nawet jeżeli wynikało to z chęci zarobienia pieniędzy na współpracę z moją firmą, to chodziło mi generalnie o to, żeby docenić to, że ktoś wykonuje dobrze swoją pracę, że jest dla mnie miły. I pisałam o tym w każdym mailu w odpowiedzi, że bardzo doceniam to zaangażowanie. Rzadko spotyka się, żeby komuś tak zależało, że to bardzo miłe z Pani strony, że bardzo się cieszę, że mogę z Panią współpracować, że dawno nie spotkałam tak kompetentnej osoby. Nie wiem, jaka była reakcja po drugiej stronie. Też zaznaczę, że jakby moja korespondencja nie polegała na tym, żeby ktoś mnie polubił i oddał mi swoje pieniądze, coś ode mnie kupił. Absolutnie nie, to raczej ja wstępowałam tu powiedzmy w roli osoby reprezentującej klienta. Ale generalnie uwielbiam to i uważam, że świat byłby naprawdę lepszym miejscem, gdybyśmy mówili sobie po prostu miłe rzeczy prosto w twarz. Nie zapomnę tego, jak kilka tygodni temu podeszła do mnie jakaś zupełnie obca dziewczyna, po prostu żeby powiedzieć, że mam świetną torbę. I tak zaczęła się wymiana bardzo sympatycznych myśli, a ja miałam akurat przy sobie komplety świątecznych kolczyków, absolutnie nieprzystających dorosłej kobiecie i matce w kształcie reniferków i bałwanków.
I pomyślałam, że to jest ten moment. Wyjęłam je z torby, oczywiście nieodpakowane i nowe, w sensie nie wyjęłam sobie z ucha, czy z tyłka, czy z nosa. I powiedziałam, że chciałabym ją wynagrodzić za to, że odważyła się powiedzieć obcej osobie na ulicy coś miłego. Bo krytykujemy bardzo chętnie, komentujemy bardzo chętnie, ale rzadko jesteśmy dla siebie po prostu mili. To jest bardzo takie przykre, że jesteśmy w stanie obrobić komuś dupę z każdej strony, oczywiście nie w twarz, bo to wymagałoby, nie wiem, cywilnej odwagi, wysokiej samooceny, gotowości na konfrontację. Natomiast takim jakimś przekroczeniem bariery prywatności jest dla nas powiedzenie komuś czegoś miłego tak po prostu na ulicy. I oczywiście to była piękna historia z puentą, taki wiecie, do musicalu. Zaraz wchodzi Gosling, który kompletnie nie umie śpiewać. Widziałam go w ostatnim filmie. Nadal lubię. Ale wystawił mnie na dużą próbę. Nieważne, nie jestem recenzentem absolutnie żadnych filmów. Ta historia byłaby taka właśnie na amerykański film niemalże. No dobra, na dobry status wiralowy na Facebooku. Tak, że tutaj spotkały się dwie miłe, ja doceniłam, ona się uśmiechnęła, poszła. Gdyby nie to, że koleżanka spojrzała na mnie jak na idiotkę i świadka Jehowy i okazało się, że nie ma dziurek w uszach, więc wróciłam z moimi reniferami do domu. Ale no, bycie życzliwym wiąże się z takim ryzykiem, że możesz wyjść na idiotę. Jako że często w swoim życiu wychodziłam na idiotkę, jestem nieco oswojona z tą rolą. Jest to jedna z ważniejszych ról społecznych, którą pełnię z dumą, z godnością. Obracam ją w żart, ale nie wstydzę się tego. Uważam, że gdybyśmy częściej zdawali sobie sprawę, że jest masa płaszczyzn, z których jesteśmy kretynami, to automatycznie bylibyśmy i milsi dla innych i przestali ich oceniać tak surowo. Co mam na myśli? Ano wiecie, jak to jest. Nam się zdarzają błędy i pomyłki, bo się nie wyspaliśmy, bo dzień był nie taki, bo dupa Maryny, ciśnienie i prezydent jest wybrany w sposób nieadekwatny do zasad demokracji. Natomiast inni, jak się innym nie udaje, to są kretyni, debile, jak oni tak mogli. Świat jest pełen suk, dziwek, idiotów i kretynów i nas. Tych biednych, rozsądnych, odpowiedzialnych, fajnych ludzi, którzy muszą się z tym motłochem na co dzień borykać. Brzmi to trochę idiotycznie, bo jest idiotyczne. A naprawdę fajnie byłoby tak wejść sobie do tramwaju, uśmiechać się do zupełnie obcych ludzi bez takiego poczucia dyskomfortu, że oni myślą, że ja od nich coś chcę, bo to się niestety z tym wiąże współczesny marketing i sprzedaż na tym polega, że produkty, bawią się w twoich przyjaciół, bylebyś tylko dał im swój hajs. Nie, tak po prostu, żeby wejść do tramwaju, powiedzieć cześć, masz świetną czapkę, wow, widzę, że się wyspałaś, niesamowite długie rzęsy, wygląda pani na zmęczoną bardziej niż ja, proszę, niech pani usiądzie. Ja postoję, mam siedzącą pracę, zdążę jeszcze dzisiaj się nasiedzieć. Małe gesty, drobne gesty, drobiazgi, skasowanie komuś biletu, zapytanie się, czy dobrze się czuje, zapytanie się, jak to robisz, że ma taki błysk w oczach, cokolwiek. Nawiązanie krótkiej rozmowy, która sprawi, że taka podróż do pracy nie będzie powtarzalną i jedną z 58. Ale co, jestem trochę infantylna w tych swoich przekonaniach, trochę naiwna, wiem, że powinnam już dorosnąć, wiem, że powinnam skupić się na tym, żeby regularnie płacić faktury za telefon, pamiętać o wizytach dziecka u lekarza, nie gubić skierowań. No ale coś za coś, to się chyba nie zdarzy generalnie. Wydaje mi się, że o wiele łatwiej jest płacić za telefon w terminie niż wierzyć, że drobne gesty zmieniają świat. To było dosyć infantylne, co powiedziałam, ale musicie mi wybaczyć, bo bardzo ciężko było mi skorelować wszystkie zmienne, czyli zostać sama w domu, uśpić dziecko, mieć umalowany ryj, może nie ułożony i umyte włosy, ale no nie można mieć wszystkiego. I mieć mikrofon, i mieć telefon za nasz, i go wyczyścić. I po prostu byłam taka podjarana, że zaczynam nagrywać, że zapomniałam, o czym konkretnie chciałam powiedzieć. Ale już, powiedzmy, że ten film jest o tym, żebyśmy nie wstydzili, nie bali się robić drobne, fajne rzeczy. Bo to one robią dzień, a dzień robi tydzień, a tydzień robi miesiąc, a miesiąc rok. I takich roków nie ma wcale tak wiele w naszym życiu i szkoda by było spierdolić je na własne życzenie, kiedy w tak łatwy sposób można je uprzyjemnić. Koniec wywodu, słowotoku na ten temat. Na koniec chciałabym dodać, że staram się aktywnie udzielać na Instagramie, na Facebooku, na YouTubie. Dobra, ta przerwa, wybaczcie, zdarza się. Mam zwolnienie lekarskie. Byłam chora. Natomiast mam wrażenie, że obcuję z trzema zupełnie różnymi publicznościami na tych trzech portalach, a jednocześnie, że powtarzam komunikaty, tak? No bo jeżeli chcę coś powiedzieć na Instagramie, to nie mam pewności, czy ludzie z YouTube'a to załapali i również czy na Facebooku to zostało odnotowane, tym bardziej przy aktualnych zasięgach.
Dlatego jakby chcę iść do przodu, bo ten filmik, który nieopublikowany został wczoraj, dotyczył właśnie tego, co się dzieje u mnie, co zamierzam. Stwierdziłam jednak, że w sumie dobrze, że nie wyszedł, bo był potwornie nudny. I pomyślałam, że to chyba wy lepiej wiecie, co was interesuje, a chciałabym stworzyć taki filmik, który trochę ustrukturyzuje waszą wiedzę na temat tego, kogo oglądacie. Czy to jest po prostu kolejna, no tak, no kolejna jakaś tam dupa trochę starsza niż teenager, która próbuje swoich sił gadając do kamery w zaciszu własnego mieszkania, co niegdyś było objawem schizofrenii, a dzisiaj, nie wiem, dzisiaj jest objawem tego, że uwielbiam mówić i rozmawiać z ludźmi i dzielić się tym, co mnie inspiruje i swoim poczuciem humoru i obserwacjami i się jeszcze okaże, bo dopiero zaczynam i idę na żywioł. Natomiast chciałabym, żeby mieć taki filmik, który po prostu będzie wyjaśnieniem, kim jestem, co robię, jeżeli jakkolwiek Was to interesuje, bo oczywiście dzielenie się moją biografią nie jest nadrzędnym celem mojej egzystencji internetowej. Bardziej chodzi o to, żebym mogła powiedzieć, że jestem Radomska, że prowadzę bloga, że uwielbiam pisać, że to sprawia, że oddycham głębiej, lepiej, fajniej mi się żyje. A jakiś czas temu odważyłam się również nagrywać i przekuwać to, co czasem piszę, na słowo mówione, bo z gadaniem nie mam problemu, mam raczej większy problem z milczeniem. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy przypadnie Wam to do gustu. Natomiast jeżeli Wy macie do mnie jakieś pytania, to bardzo zapraszam do tego, żebyście zadawali je w komentarzach. Zawsze chciałam tak zrobić. Boże, w tej chwili pokazuję na swoje krocze zasadniczo, bo siedzę na krzesełku, ale na YouTube to tak fajnie wygląda, że ja niby naprawdę tam siedzę w tym okienku i mówię do Was, zostawcie w komentarzach pytania, o ile je macie. Jeżeli nie, no to nie zostawiajcie, nie wrzucajcie mi przynajmniej, bo naprawdę przełamuję się dopiero i uczę. Dziękuję tym, którzy dotarli, obejrzeli, wytrzymali. Przepraszam, że tak długo musieli na mnie czekać i mam nadzieję, że następnym razem również ze mną będą. Pozdrawiam, kłania się, jestem Radomska, zapraszam na mamwatpliwosc.pl, zapraszam na Mam Wątpliwość na Facebooku oraz na Instagrama, gdzie jestem aktualnie najaktywniejsza. Znajdziecie mnie wpisując po prostu Aleksandra z małych liter z dwoma A na końcu. Dajcie suba zamiast dziuba. Dzięki wielkie za ten w zasadzie kwadrans spędzony razem. Pozdrawiam serdecznie, kłaniam się.